Dajcie przodu, do samego końca, już widzisz.
A widzę, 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 no.
To możemy zabrać i ty możemy zabierać auta, które są zamknięte na klucz.
Łe, to fajne.
Tylko niektóre auta się jebią, wiesz?
A ja wiem, o co chodzi.
Że spadają po prostu, ale wiesz, odjedziesz kawałek i wytrychem. I nawet otwarte jest. To, to tu czekaj, to dawaj na garaż sedy, jedź już tam, ja to zadojadę.
Mm.
Coś ciekawego? Ten Dodge?
Nie, to stanie.
Na pewno?
cztery pięć, ale to jest chyba Chloe. Ale to jebane. A, to jest Chloe.
A to auto to też naszych chłopaków, nie?
Tak.
Ja bym mi to zajebał. <laughs> Kuruma dwa miliony siedemset. Kuruma warto brać.
No kuruma już można wziąć.
dwa siedemset jest git, to będzie... A, siedemdziesiąt pięć koła, no ale niech będzie. Malik Garcia, ja pierdolę. Jest tu tyle ludzi.
No. Dobra.
Robimy to czy nie? Robimy to czy nie? <laughs> Lazy Move! Robię czy nie?
No i tak ubezpieczeń nie będzie mieć, więc wyjebane na nich.
No w sumie ta, to czekaj tylko aż ta kobieta odejdzie i podjeżdżam tam i, i bierzemy to i spierdalamy. Głowa, żeby to teraz strzelali, więc głowa niska, gdyż głowa niska z tyłu ci nie postrzelą. Dobra, teraz, co?
No to jazda.
No, czekaj, dobra, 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 szybko, szybko, szybko.
Ała!
No, kurwa, spierdalamy.
Zabił chłopa.
No, chłop tam, kurwa, pod koła.
Co z nim, kurwa?
Kurwa, spierdalamy, Lazy, kurwa.
Hakiem mu zajebałeś.
<laughs> To kurwa, spierdalamy się pod koła, no. Da, trzeba drugą rundę zrobić. Tak za jednym razem teraz, wiesz? Wjeżdżam tyłem i podczepię to i mam to.
Zmień głos i powiedz przepraszam.
<laughs> Nie, bo będą wiedzieć, że to ja. No, przygotuj się.
Chodź.
Informację musi pan mieć fakturę ze sobą, a od osoby też.
Że oni nic nie podejrzewają. Kurde, czekaj. Ja dobra, już coś... A ty chyba się kurwa spierdalamy.
Jak pijany pięć razy.
Spierdalaj.
Was nie pojebało?
Spierdalamy, no kurwa, dymimy się już. No, ty goni nas. Z tej zera mu walnę w koło, jak trafię. A gypsy wysyła. Będzie strzelanina z mechanikami.
Aj, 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 aj. Zaraz koledzy dojadą.
Jakżeś pan kurwa jeździsz? Kurwa, odszkodowanie teraz pan płaci, wsiadaj pan z auta i płaci pan pieniądze. Co to ma kurwa być? Za jazda kurwa? Prawem wyprzedza pan?
Mhm.
Prawem pan wyprzedza? Kurwa, bierzemy to auto za odszkodowanie. Kurwa, wyprzedzanie tu prawym pasem. Jeszcze z prądu pan dostaniesz. No kurwa. Kurwa, rozjebało się, weź go zakuj. Kurwa. Pijany jakiś jeździ, kierowca, kurwa. Idziemy, kurwa, mu to kurwa w sędy złamujemy, jak tak kurwa jeździ. No, ja to naprawię. Kurwa mać, chłop jakiś kurwa opętany, prawym pasem wyprzedza, kurwa.
Panowie, jeżeli chcecie wziąć auto, proszę bardzo, ale bez szopki, okej? Po co to robić takie sceny, no?
No dobra, no kurwa, no, na, no napad chcemy jebnąć, wie pan, kurwa.
No ale ja spoko, ja to rozumiem, ale po co, wiesz, sceny takie?
No żeby kurwa nie było takie, zatrzymaj się, chcę twoje auto na napad, wie pan o co chodzi, nie?
No to kurwa, byś powiedział, to bym ci dał.
Ma to być... No dobra, no, ale nie, nie wiem, czy byś mi dał, czy byś mi nie dał. No, kurde.
No, nie radzę na hakę brać.
O, grozisz nam, o, na klucz zamknąłeś, to tak?
To tutaj masz kluczyki.
No, my damy radę, my damy radę, czekaj, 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 nie odkuwaj go na razie.
No masz tu kluczyk.
Poradzimy sobie.
My sobie damy radę.
Gorzej z sobą.
O, dygaj sobie na warsztat. <laughs> O, robiony. A, bo to jest kuruma, to to nie od... O, jednak odpadło. Ty, jakaś bojówka za nami.
Patrz, pytanie, czy to nie jego koledzy, tak.
O kurwa, miałem przejebane, wiesz o tym, nie?
Mówisz jego koledzy.
Odkują chłopa, trzeba spierdalać. Kurwa, nie odczepię się tym autem. Kurwa mać.
Wjedźmy i schowajmy się i przyjedziemy tu za chwilę.
Nie ma zobaczył to auto, trzeba je brać teraz. Kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa. Za szybko ruszasz chyba.
Kurwa, może ta teraz coś tu spierdoliła.
Patrz, biega tam. On na komendę poszedł.
<laughs> Zgłosić kradzież.
Zamiast biec na odholownik, to on się pierdoli.
Może to jest policjant poza służbą. <laughs>
Gazecie się bałem.
No ja to od przodu spróbuję.
Dobra, pierdolę to, wytrychem to otwieram.
No nie, więcej kasy wydasz.
Zobaczymy, czekaj, chodź za mną. O chuj w to gówno, to gówno i tak nic nie działa.
No Sandy mu wypierdol to i tyle.
Nie, co się twoje gówno, to, to auto. Wyjebie, ale, ale się niczego nie nadaje. Już z kurumą są problemy to. No, wyjechał, naprawił, dostał gongę i mu auto zajebali. <laughs> Dobra, wsiadaj.
Już wysiadam.
No, nie przyjmuję. Ani przemaluję tego.
Kurwa, jakbym miał starą kartę, ten ogarnął mechanika.
No.
Tu nie ma żadnych mechaników. Hmm. Myślę zgłoszenie.
W środku są.
Przestań trąbić!
No poczekaj pan, kurwa, zajęci są, nie?
Przestań trąbić tym kurwa. Do...
Witam pana.
Co pan robi, kurwa?
Chciałbym, chciałbym pana...
Za dużo pan lusterek ma w aucie?
Siema, no o, chcę auto naprawić, tak?
Chciałbym pana oznajmić, że niestety, niestety mechanik panu nie pomoże i zapraszamy do wyjścia.
No to pan poczeka chwilę. Tak, do widzenia.
Czemu?
Pan kultury nie posiada.
Miłego dnia życzę.
Proszę, Manik.
Zgłoszenia wysłania się wkurwiają.
Zabić cię, czy sam to zrobisz? Wylegiesz czy nie?
Co?
To
Spokojnie, zwierzaki.
Ten chłop za nami baryki spisywał. <laughs> To chuj, to tego nie naprawimy, nie?
No ale ten gazeciarz będzie miał przejebane.
<laughs> Kurwa. No i chuj, nie naprawią nam. Trzeba się tu przymalować i się przebrać chyba.
Chuj.
Dać kogoś innego. Nas nigdzie nie przyjmą?
Na Sandy powiedz, no chodź na Sandy to wyjebiemy.
Kurwa. Do dwa i pół koła?
Wyjebane, chodź, żeby nie miał.
Kurwa. Kurde, no to... Nie wiem, nie wiem. Co tu zrobić? Nie wiem, no. Kurwa, no zajebaliśmy auto za, nie wiem, z prawie dwa miliony i nie możemy go naprawić.
Wysyłaj zgłoszenia spod warsztatu.
Pan jest jebnięty czy jebnięty?
Szkoda, że mi klaksonu tira.
Tak psy, człowieku.
Co, powijamy jednego z nich i go zmuszamy do naprawienia.
No na radiu zgłosi, to są przegłupie jebane.
Ja, ja bym go porwał. Daj, porywamy tego chłopa. A nie, nie, biegnę, biegnę, biegnę.
Czekaj, auto będzie miał zaraz.
E, dwadzieścia pięć.
Wracaj do auta. Wracaj do auta.
Czaję.
O kurwa. Czekaj. <laughs> No, no kobiety trzeba porwać. Dajemy, że odjeżdżamy. Daj, teraz. Gotowy?
Tak.
Dobra. Już, to już tu nikogo nie ma.
Kurwa.
Tego będzie trzeba szybko powinąć.
Soba.
O tego, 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 tego powijamy.
Dwóch jest chyba.
Kurwa. Ci może nie wiedzą nic o naszej tej zadymie. Może, może z nimi pogadamy. Kurwa mać. Ty, ten język no.
Dalej szukamy kija do dupy?
Naprawi pan nam auto, czy nie? Panie, czemu
Nie.
Oj, oj,
Trzeba,
nie?
oj.
trzeba zasłużyć.
Czemu nie? No kurde, panie, ja się śpieszyłem.
Zje, z, zonie tutaj.
Dzieci ze szkoły chciałem odebrać, kurde.
Proszę pana, kultury pan się nauczy, to wtedy pan otrzyma pomoc.
Zonie tutaj.
No to przepraszamy, no, już, to już jest wykazanie szacunku i kultury.
I maskę proszę zdjąć.
Panie, kurde, wie pan, nie, nie mogę. Kurde, incognito działam, wie pan.
No, to dziękuję, do widzenia.
No.
No.
No dobra.
Jestem tym tajnym agentem i co?
Ja też, kurde, nie, nie, nie powinniśmy takich rzeczy ujawniać, ale już zrobiliśmy. Naprawi pan czy nie?
Dziękuję.
Dwa koła, kurwa.
Do widzenia.
Naprawi pan czy nie?
Nie, bo pan mnie stylizował.
Bo pan kopnął w auto i je bardziej zniszczył.
Bo jak zwierzęta się pan zachowuje.
No nie, kurde, przyjechaliśmy, trąbiliśmy, bo nie widzieliśmy żadnych mechaników, no. Chcieliśmy ich zwołać.
No panowie. No tak.
Myślałem, że, że, że klakson działa na mechaników tak jak, jak, jak nie wiem, jak na, na villagerów w Minecrafcie dzwonek. No.
Oła. Pan stoi tam na lewo.
No dobra, dobra, to pan naprawi, tak? Się czuję niekomfortowo, jak pan telefon wyciąga, to, to, to jadę stąd.
Nie. No naprawić czy nie? Halo, ostatnia chwila.
To naprawi pan, tak? No dobra, jak pan naprawi, to tu pan naprawi, o.
No dobra, tak. Gdzie?
Tu pan ma narzędzia, tu pan może naprawić. Płacę od góry, żeby nie było konfliktów.
Ale potrzebuję najpierw dowód naprawdę, bo ja muszę wpisać do dokumentacji.
Kurde, to auto jest skradzione, proszę pana, na napad, wie pan o co chodzi, no.
O, ja pański dowód, czy pan ma O C chce sprawdzić?
Ja mam, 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 przysięgam panu.
No, no dobra, to ja w to uwierzę, ale potrzebuję imię i nazwisko.
Nie mogę, ja kurwa incognito działam, ja napad będę robił, human lapsa.
I co ja mam w dokumentach sprawdzić? Kreskę wpisać?
Wpisz pan, wpisz pan po prostu y, imię, nazwisko. No dobra, to, to ja, to ja z Padino Panacletti, kurde, z cztery P S M-u.
Felipe Montes.
No, kurde, wpisz mi.
Ja przez tą maskę co innego widzę.
No kurde, sobie specjalnie tutaj pudrem dam, żeby zmylać ludzi. Spadino Panacletti jestem, wpisz to, no.
O. Panowie! Tylko trzeba zatrzymać, strzelali z tasera do nas. I są zamaskowani.
Cóż.
<laughs> No, co za konfident jebany!
A pierdolę.
Widziałem, że to konfident, czułem to. Ja dwa koła dałem, kurwa. Będzie go powinąć. Kurwa, psy nas gonią. Zarząd, kurwa, Rogersa, kurwa. Lejzi, jak do tego doszło?
Nie wiem, kurwa, no. No już jedno wszystko.
Nie rozjeb się, je, je, jedź ostrożnie. Tu, tu w lewo skręcaj.
Co ty kierujesz?
Aha, no dobra. Trzeba z tej zerów opony rozwalić. Gotowy? Trafiłem chyba. Ta, trafiłem!
Ja pierdolę.
Znak mi się przykleił, jedziemy. Dobra, kurwa, ale ta kurwa daje nieszczęście, ja pierdolę. Nie do wiary to auto jest.
Trzeba tego konfidenta powinąć, dwa koła mi zabrał. Kurwa, o! Oj, oj, oj. Uch, tylko porysowane. Ja pierdolę, co, co wypierdalamy tą kurumę, co? Bo ona, ona jest jakaś...
A trzeba to wyjebać.
Gdzie tu serio, to kurwa nieszczęście. Tu nie da się za, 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 zabrać tego, ciągnąć, później kurwa tutaj to, siam, to nie, to, to do wyjebania to auto jest. Ja pierdolę. Pamiętasz tego mechanika, nie? Więc trzeba podjechać i go powinąć.
Pamiętam.
Ja to się zaraz skonfidecił. On kopnął w auto i się pulto, że go z tasera dostał.
Jak on wyjął telefon, wiedziałem, że zgłoszenia wysyła.
Ja to czułem, ja to czułem, ale w pewnym momencie mówił, że, że dobra, to zrobi, to stwierdził, a to jak zrobi, to... Ale jebany konfident, trzeba go zaraz dojechać. Myślisz, że będzie coś na warsztacie? Czuję, że prędzej czy później pojedzie. Lawetą pojeździ, czy tym autem ich.
No pewnie tak, ale to będzie trzeba zatrzymywać wtedy mechaników. Dobra, ale chłop ma przypał, ucieczkę przed policją człowieku już.
<laughs> Jakieś auto za nami. Ktoś nas goni.
Radiowóz!
Pierdolisz, ała! Kurwa, ała! Ała, się zagapił w lusterka. To znowu oni! Przygotuj się na walkę.
Reklamy nie mam jak coś.
Ja mam taser. Ja ich rozstrzelam w razie W. Wyjebali w coś chyba.
Chyba tak. Ale dogonią nas.
Zaraz parci będzie.
Kurwa, pierwszy wyrok dostajesz, wiesz o tym.
Ale wiesz, to jest większy problem. Znaczy ja ich będę napierdalał w razie W, ale... Ilu jest? Dwóch czy trzech?
Trzech chyba.
Nie trafiłem!
A taserem.
Oho.
O nie, Jack, ty jeszcze! To już drugie auto! Mają przejebane! Mają przejebane, musiałem siedzieć!
Się zastanawiam. Ja się zastanawiam, czy kurwa nie wysiadać.
Dwa auta już zgonią! Kurwa! Trzeba ich spitować! Trafiłem! Jezu! Dobra, jeden aut! Drugi jeszcze!
Tylko traf, kurwa, tym razem. Dobrze, dobrze. Jedź pełna pula.
<laughs> Dobra, spierdalamy! Mamy to, ja czuję, że to mamy!
<laughs> Kurwa. Jedzie dalej, pa!
Jeszcze jedno.
Ale zjebał się, dobra! Mamy to! Ja w chłopa trafiłem, wiesz?
Ej, ko- kolejny jeszcze jedzie.
Dobra, robimy ich! Kurwa, ale jesteśmy zajebiści, ja pierdolę!
Dystans trzyma.
To jest niepokorny pasem.
Blisko było. Uważaj na opony. Musisz to zrobić szybko, bo zaraz dojadą jednostki.
Ja wiem, ja wiem.
Kurwa, już było tak dobrze.
Ale raz przy, przyjebaliśmy, więc jak jeszcze raz przyjebiemy, to jest koniec autem.
Tak.
Do wody wtedy jedynie. Chyba trafiłem w oponę, oni nas nie doganiają.
Może on bez opony jedzie po prostu. I w prawo, w prawo zajedź. Albo. Rura, rura, rura.
Kurwa, to auto daje tyle pecha, że ja pierdolę. Najgorsza kurwa w mieście.
Na pik deski, na pik deski, jedź, jedź na pik deski.
I tam coś zajebiemy im, co?
Tak.
No dobra.
Się rozbierz od razu.
Ja pierdolę, ta kuruma jest popierdolona, widzowie. <laughs> Masakra. Dobra, kradniemy im to, to, to coś, co tu stoi.
Eee, musiałbyś napisać na Twitterze albo z urzędu.
A, okej. To do urzędu musimy jechać. Możemy auto pożyczyć jakieś, czy nie? Nam pada.
Mm, nie wiem. Moja jest zamknięta. Nie chce mi się teraz otwierać.
No ale zostaw ten samochód, co ty?
Zaraz przyjedziemy, oddamy ci. Spokojnie.
Dobra, a ta, ta, ta kurwa, ściągnij maskę. A ta kurwa się zaczęła teraz dymić, pa. Taki timing.
Tak.
Dobra, ściągnij też górę, tak żeby nie było widać.
Jak coś to pracownikami Epika jesteśmy.
Kurwa, ale dyma, to cała policja jest. Gorzej jak on zgłosi, że to zajebaliśmy, to ona wie, że to my.
Nie mają dowodów, że to my.
A tato może es em es a wysłać, że ktoś tam zajebał Epic Dyska furę. I ta policja będzie haltowała. Szczególnie jak napisze, że jacyś faceci z czerwonej kurumy zajebali nam furę, wiesz? <laughs> Ale to by już policja jechała. <laughs> Ja pierdolę, zadyma.
Pierdolę, ale fart.
Ale że to oni też nie trafiali, jakby oni trafili w opony, koniec. Masz na kurumie kulutpor, o jadą. Jeżdżą tu, szukają nas. Chcę zobaczyć, jak szukają.
Tylko nic nie powiedz głupiego.
Czekaj, ja pomysł.
No.
Ej, chłopaki, chcę zgłosić przestępstwo, kurwa. Wpierdolił się na czołówy z czerwonym kuruma, kurwa, i mi, zali i mi zajebał auto.
Jakie? Jebać cię sześćdziesiątka. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
No kurwa, tu kawałek stoi, mi zajebał auto, kurwa, bo, mojego kontendera. Taki szary kontender. Ej, halo! <laughs> Porobieni! <laughs> Kurwa. No. <laughs> Od razu wszyscy drą, gdzie? Gdzie, gdzie? <laughs> Kurwa. Nie, niezła akcja ci powiem, ale ta kurwa seria jakaś. Pojebana.
Ej, chłop na Twitterze napisał, czekam na auto firmowe na tartaku.
<laughs>
Lando ya ba di la di la de ya do da gi da gi da gi du gu du gu du ya du ya di la di la de ya do ge ra ge ra ge ra ge du gu du gu di ya du ba ri pa pa.